Dzień dobry, nazywam się Magdalena Leczkowska, jestem trenerką Instytutu Educare, miejsca, gdzie nauczyciele mogą rozwijać swoje kompetencje, także wzajemnie się inspirować. Przygotowałam materiał o tym, jak pomagać uczniom w rozwiązywaniu ich konfliktów. Po pierwsze chciałabym postawić nas przed takim pytaniem, czy celem tego typu spotkań, czy online, czy w świecie realnym, warsztatów, szkoleń, lektur dotyczących rozwiązywania konfliktów, czy celem takiej naszej pracy może być uzyskanie sytuacji, dojście do takiej sytuacji, kiedy w klasie nie ma żadnych konfliktów. Myślę, że po chwili zastanowienia musimy dać sobie odpowiedź, że nie. Po pierwsze, nie jest to możliwe. Tam, gdzie są różne osoby, są też różne potrzeby, różne zdania. Konflikty są w takiej sytuacji nieuniknione. Ale chciałabym też zaprosić Was do przyjęcia takiej perspektywy, że nawet gdyby to było możliwe, to po drugie, nie jest to wcale dobre. Jeżeli wyobrazimy sobie, że relacja między dwoma osobami może być tak metaforycznie, symbolicznie przedstawiona za pomocą liny, a długość tej liny oznacza dla nas bliskość czy zażyłość tej relacji, im lina krótsza, tym bliższa relacja, no to w takim symbolicznym ujęciu konflikt byłby momentem, kiedy ta lina się przerywa, kiedy jest przecięta. Natomiast zauważmy, że jeżeli tym osobom na relacji zależy i chciałyby tą relację naprawić i tą linę ponownie związać, to ten supeł albo kokardka, która na tej linie się pojawia w wyniku takiego zabiegu, powoduje, że te osoby są bliżej niż przed konfliktem. Oczywiście konflikty źle rozwiązane mogą spowodować, że relacja jest przerwana i że już jej nie ma, że to jest taka sytuacja stała. Natomiast tylko jeżeli do konfliktów dołożymy dobre rozwiązania tych konfliktów, to mamy sytuację lepszą, bliższą, bardziej sprzyjającą też współpracy. Mamy relacje bardziej zażyłe niż przed konfliktem. W taki sposób można też dzieciom, uczniom przedstawić tę zależność, wykorzystując rzeczywisty rekwizyt w czasie lekcji na przykład, ale na potrzeby tego naszego poradnika, tego spotkania online, to chciałabym to zauważyć, że konflikty w klasie są sytuacją trudną, często powodują jakieś zaniepokojenie, komplikacje, opóźnienia z realizacją materiału, to jest sytuacja stresowa dla uczniów, dla nauczyciela. No, oczywiste są te skutki takie niezbyt przyjemne. Natomiast musimy o tym pamiętać, że każdy konflikt jest też okazją, aby po nim W wyniku dobrego rozwiązania relacja osób skonfliktowanych była bliższa, bardziej zażyła, cieplejsza. I w takiej perspektywie chciałabym o konfliktach mówić. I taki jest cel też naszego, nauczycieli, zaangażowania w rozwiązywanie konfliktów razem z dziećmi, aby im pomóc zbudować bliższą, lepszą relację po konflikcie, niż to miało miejsce przed konfliktem. Spójrzmy na początek na błędy, które często są popełniane przez nauczycieli. Pierwszym z takich błędów, który w mojej ocenie jest praprzyczyną wszystkich innych błędów, to jest pośpiech. Czasami zdarza się, że natrafiamy na sytuację konfliktową pod koniec przerwy, kiedy się śpieszymy, by oddać klucz, coś tam jeszcze załatwić. Wkraczamy wtedy tak bardzo pobieżnie, bardzo szybko, w 10 sekund chcemy konflikt rozwiązać. To jest niemożliwe. Jeśli nie mamy czasu, to proponuję po prostu nie zaczynać takiej interwencji. Drugą przyczyną, która często się wiąże z pośpiechem, to jest przymuszanie do zgody, a nawet gorzej, do takich zewnętrznych tylko przejawów zgody, za którymi nie stoi żadna faktyczna zmiana. Tak? Nauczyciel właśnie pośpieszny wpada w sytuację konfliktową, coś tam próbuje wysłuchać, zarządza, podajcie sobie ręce i już go nie ma. Nawet jeżeli uczniowie to zrobią, no to tylko po to, żebyśmy sobie poszli. Nie jest to w żaden sposób sytuacja, która właśnie powoduje na przykład zbliżenie się, rozwiązanie konfliktu, zawiązanie relacji na nowo. No to jest tylko takie udawane wykonanie pewnych gestów. Bywa też tak, że nauczyciele nagradzają bierność. To znaczy nie zauważają, że czasami za wybuchem złości, może nieodpowiednim lub w nieodpowiednim momencie, ale jednak za tym wybuchem złości stoi próba konstruktywnego rozwiązania konfliktów. A kwestia tego kiedy, jak, no to już jest rzecz temperamentu. Natomiast intencja dziecka jest bardzo dobra. Z drugiej strony są dzieci, które posiadając jakieś trudności w relacjach, mając jakieś pretensje do kogoś, czasami przez wiele lat wykonują różne gesty złośliwe, przenoszą swoją taką zemstę na portale społecznościowe. No, w różny bardzo sposób prowadzą ten konflikt w sposób niesprawiedliwy, nieuczciwy, rzekłabym często nawet okrutny. I takie dzieci umykają nam. Takich zachowań nie karcimy. Tutaj poprzestajemy na rozmowie i wierzymy, że wszystko będzie dobrze. Zachęcałabym do takiej refleksji, co nagradzamy, co karzemy, czy przypadkiem nie jest tak, że w naszej klasie, w naszych grupach no, opłaca się być właśnie takim dzieckiem biernym, czy takim pasywno-agresywnym. Natomiast próby skonfrontowania się i próby dobrego rozwiązywania konfliktów, czy przypadkiem nie jest tak, że my je gasimy? To byłby, myślę, poważny błąd.
Czasami jest też tak, że nauczyciel pobieżnie wierzy w taką wersję oficjalną, bardzo płytką tego, co się stało. Czasami przyjmujemy na wiarę tylko wersję jednej ze stron. Czasami jest to wersja rodziców. To zazwyczaj też nie prowadzi do dobrego rozwiązania konfliktów. I takim no, już bardziej fikuśnym błędem, jaki możemy popełnić, takim bardziej skomplikowanym, który sobie często właśnie nam nie uświadamiamy go sobie, to jest pominięcie stron faktycznych konfliktu, a rozmawianie ze stronami, do których de facto konflikt nie należy. Jest to sytuacja, kiedy prawdziwymi skonfliktowanymi są na przykład rodzice dzieci, a nie dzieci. Czasami wiele, wiele rozmów nauczyciel wykonuje, prowadzi z dziećmi, natomiast okazuje się, że de facto rozwiązanie jest w rękach rodziców, a nie dzieci. Czasami bywa tak, że w rozmowie dowiadujemy się, że to wszystko jest przez jakąś tam Iksińską. I jakoś umyka nam fakt, że w takim razie do tej rozmowy trzeba Iksińską zaprosić, że nie ma możliwości uzyskania jakiejś sensownej ugody z osobami, które mamy na przykład przy stole w naszej klasie, bo jakaś Iksińska coś tam, tak? Jeżeli widzimy, że ta Iksińska jest ważna, no to musimy ją do rozmowy dołączyć, gdyż pominięcie jakiejkolwiek ze stron powoduje, że konflikt jest rozwiązany też tak tylko pobieżnie, no i nie na serio. Jeśli zaś chcielibyśmy tych błędów nie popełniać, możemy skorzystać z takiej ściągi, którą tworzy skrót FUMO. FUMO to jest skrót, który jest mi też pomocny w sytuacjach tak zwanych trudnych rozmów, ale to byłby już zupełnie inny temat. Natomiast na potrzeby tematu o konfliktach zamienimy sobie miejscami U i F. Tak mi się wydaje słuszniej. I etapy pełnej komunikacji w takiej oto kolejności możemy też potraktować jako pewien drogowskaz, taką małą ściągę, jak poruszać się w konflikcie uczniów. Po pierwsze, musimy zadbać o sferę uczuć. To jest sfera pierwsza. Niekoniecznie najważniejsza w ogóle w człowieku, czy jedyna, broń Boże. Natomiast w sytuacji konfliktowej, która często jest sytuacją trudną emocjonalnie, uczucia muszą być zaopiekowane w etapie pierwszym. Po pierwsze, musimy rozważyć, czy te strony są gotowe do jakiegokolwiek rozwiązywania ich konfliktu, bo być może z powodu silnych emocji potrzebują czasu, potrzebują pewnej przerwy i wtedy rolą nauczyciela po pierwsze będzie taką przerwę zarządzić. Umożliwić im czasami nawet nie dotarcie na kolejną lekcję, ale przeczekanie w gabinecie pedagoga, w gabinecie pielęgniarki, w jakiejś pracowni na naszym zapleczu, no, pod opieką jakiegoś nauczyciela, który akurat ma okienko, no nie wiem, pomysłów może być wiele, ale czasami no, tą pomocą konieczną, bardzo prostą, od której trzeba często zacząć, jest zapewnienie stronom konfliktu czasu na to, żeby ochłonęły.
Pomocne w tym czasie dla nas jest też przemyślenie sobie, czy ja w ogóle mam czas, czy mam możliwość na to, żeby przy tym konflikcie asystować. Jeżeli nie mam takiej możliwości, nie mam czasu, nie mam umiejętności, no to mogę pomyśleć, tak, czy przekazać sprawę wychowawcy, pedagogowi szkolnemu, psychologowi szkolnemu, czy też przeprosić serdecznie te osoby i powiedzieć: słuchajcie, ja widzę, że jesteście zdenerwowani, potrzebujecie czasu na odpoczynek, chciałabym Wam pomóc w tej rozmowie, no ale zwyczajnie śpieszę się, tak, mam wizytę u lekarza, muszę wyjść z pracy, cokolwiek. Więc bardzo przepraszam, ale dzisiaj Wam nie pomogę, możemy się jutro umawiać. To na pewno jest lepsze niż właśnie takie pobieżne, spięte, pośpieszne łapanie tego konfliktu za rogi, które do niczego nie prowadzi, jak już powiedziałam. Trzecią taką praktyką, która może pomóc w zajęciu się uczuciami strony, jest odzwierciedlanie uczuć. To jest jedna z technik aktywnego słuchania. Ona polega na tym, że patrząc na sytuację, dajemy sobie chwilkę na to, żeby się dobrze jej przypatrzyć, ale dajemy też chwilkę na to, żeby uczniowie zauważyli, że my patrzymy. Jest potrzebna taka pauza na początek. I po tej pauzie staramy się jak najtrafniej określić uczucia, które tu widzimy, tak? Na przykład, aleście się wkurzyli, prawda? Ważna jest też taki element pytajnika na koniec, aby strony mogły nam potwierdzić, czy to naprawdę są teraz wkurzone, czy może smutne, może pogniewane, może w rozpaczy. No różne są warianty. Natomiast chodzi tutaj tylko o to, żeby przybyć do sytuacji, popatrzeć, dać sobie ten czas też na wyczucie atmosfery. Dajemy też czas uczniom, żeby zauważyli, że my jesteśmy, a potem ten pierwszy sygnał, jaki im dajemy, to nie jest sygnał, co mają zrobić, czy jak ich pokażemy za to, że się pokłócili, ale że ten pierwszy sygnał, jaki dajemy, pierwsze słowa, które z naszych ust padają, to są słowa dotyczące ich uczuć. Aleście się wkurzyli, ale tu jest rozróba. Nie? Bo to musi być poważny konflikt. Ja widzę tutaj poważny konflikt, czy tak? I jeżeli nam potwierdzą, to prawdopodobnie, jeśli trafiliśmy, to poziom ich uczuć spada. To się dzieje niemal automatycznie. Jeżeli ktoś nasze uczucie rozpozna, nazwie, odkryje, zrozumie, to te uczucia od razu są mniej intensywne. Następnie dopiero możemy przejść dalej, a tym dalej jest pytanie o to, czy chcą się pogodzić, czy chcą porozmawiać, czy w ogóle mają dzisiaj w tych uczuciach i w sytuacji takiej nagłej, konfliktowej, czy mają ochotę na to, żeby popracować nad zgodą. Jeśli tego pragnienia zgody nie ma, to możemy stawać na rzęsach, stawać na głowie, nic nie ugramy. I wtedy, jeżeli tego pragnienia zgody, rozmowy nie ma, warto przełożyć rozmowę na później.
Na kolejną lekcję, na kolejną przerwę, na jutro, na za tydzień może. I dać też dać zgodę, dać przyzwolenie na to, że przez chwilę mogą być pokłóceni. To też jest czasami problem nauczycieli, że w ogóle nie akceptujemy sytuacji, że w naszej klasie ktoś jest pokłócony, że to jakoś może godzi w nasze dobre samopoczucie. No, czasami trzeba zgodzić się, że ktoś jest pokłócony i że odkładamy sprawę na przykład o tydzień, aby o niej porozmawiać na spokojnie i sensownie. Jeżeli uczucia są zaopiekowane, ich intensywność jest już mniejsza, przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do etapu, kiedy zbieramy fakty. Wtedy wysłuchujemy strony i dopiero na tym etapie pada pytanie, co się stało. To, że za szybko zadajemy to pytanie, jest częstym błędem. Jest takim też błędem odziedziczonym po rodzicach, po przodkach. Wielu z nas często, gęsto pyta, co się stało. Odpowiedź zazwyczaj brzmi, że nic. Tak się dzieje w każdej polskiej szkole, w każdym polskim domu. Przyczyną tego stanu rzeczy jest to, że pytanie, co się stało, zadajemy za szybko. Kiedy właśnie uczucia jeszcze buzują i nie ma jeszcze mowy o tym, żeby uczniowie, zwłaszcza w jakimś takim okresie burzy i naporu, mogli nam rzeczowo, spokojnie wyjaśnić, co się stało. Natomiast jeśli uczucia są już zaopiekowane, pytanie, co się stało, jest jak najbardziej na miejscu. Wysłuchujemy wtedy strony i ustalamy, czy ten konflikt jest do rozwiązania przez nas, przez same dzieci, przez kogoś jeszcze. No musimy tutaj jako nauczyciel zająć pewną rolę w tym konflikcie. Może być to tak w skrócie rola sędziego lub rola mediatora. Więcej szczegółów to na innych szkoleniach mogę podać. Natomiast no, jest to ważne, żeby nauczyciel też jakoś tam określił swoją rolę. Czy on wysłucha strony i wyda werdykt, czy tylko pomoże tym stronom się dogadać, czy też uznaje, co też jest możliwe, że po tej pierwszej pomocy w postaci obniżenia poziomu uczuć, że teraz to już w ogóle nie jest potrzebne, że ci uczniowie wyjdą sobie spokojnie na korytarz i dokończą tylko we dwoje, tak, rozmowę o tym, co tam dalej potrzebują. Więc może też być tak, że na tym etapie ustalamy, że konflikt jest zupełnie w rękach strony i że nasza ingerencja dalej już nie jest potrzebna. Jeżeli zaś no, jesteśmy dalej przy tym konflikcie, asystujemy przy jego rozwiązaniu, bardzo chciałabym przestrzec przed takim pochopnym wydawaniem sądów czy dawaniem rad, jeśli nie mamy pewności co do faktów. Jeśli fakty się nie zgadzają, no to albo trzeba dołożyć pewnych starań, aby je poznać, albo należy no, pokornie i zgodnie z prawdą przyznać, że słuchajcie, nie mam pojęcia, jakie jest dobre rozwiązanie, dlatego że nie mogło być jednocześnie tak, jak ty mówisz i tak, jak ty mówisz. W związku z tym, dopóki fakty się nie zgadzają, ja nie podejmuję się dalej z wami rozmawiać.
Jest to odpowiedzialna i dobra strategia, dlatego że jeżeli spróbujemy zarządzić takie rozwiązanie mniej więcej w oparciu o różne wersje, które się ze sobą nie zgadzają, to prawie na pewno wszyscy uczestnicy konfliktu będą niezadowoleni i na pewno nie uzyskamy tego efektu, że ich relacja się poprawi. Jeżeli zaś mamy wysłuchane strony, fakty się zgadzają, dalej asystujemy przy konflikcie, no to etap trzeci to jest etap myśli, pewnych sądów, opinii, wyrażenia swoich pomysłów co do tego, co tu się wydarzyło. Pomocne mogą być takie pytania, jakie znaczenie ta sprawa ma dla stron, czy to jest sprawa bardzo ważna, mniej ważna. Możemy też zabrać głos, co my o tym myślimy, no to ostrożnie, ale dopiero tutaj, tak? Wcześniej nie. Możemy skonfrontować na przykład to, co się stało z jakimiś zasadami, wartościami, z jakimś tematem, który omawialiśmy w klasie. Możemy wskazać, że to, co zadziało się między stronami, to było zgodne z jakąś wartością albo niezgodne z jakąś wartością, więc tu jest taki moment, kiedy można też przemycić pewne treści wychowawcze. I po tym etapie takiej pewnej interpretacji mówimy o oczekiwaniach. Pytamy strony, czego chcą, jakie rozwiązanie ich satysfakcjonuje, czy chcą zaproponować też sobie coś na przyszłość, aby do podobnego konfliktu nie doszło. Możemy też pomyśleć, czy na podstawie tego konfliktu warto może o czymś porozmawiać z klasą. Może ten konflikt dał nam właśnie przestrzeń do tego, żeby stworzyć jakąś nową zasadę klasową. Natomiast bardzo jeszcze raz chcę to podkreślić, pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy mało czasu, no to lepiej porządnie realizować mniej etapów, wolniej, na przykład umawiając się ze stronami na kontynuację nazajutrz, więc lepiej wolniej, mniej, ale głębiej, niż pobieżnie po prostu przebiec przez te etapy. Ja przypomnę, że te etapy to jest etap uczuć, faktów, myśli i oczekiwań. W takiej właśnie kolejności, jeśli chodzi o konflikty. Poza tymi etapami rozwiązywania konfliktów, o których już powiedziałam, dla nauczycieli i wychowawców może być pomocny taki model, który nazywa się modelem skali współpracy. Zarysuję bardzo pobieżnie ten temat, natomiast jeżeli ktoś byłby zainteresowany, zachęcam do skorzystania z adresu internetowego, który właśnie się wyświetlił. Tam można troszeczkę więcej poczytać o tym modelu, który nam objaśnia troszeczkę dynamikę grupową właśnie w kontekście konfliktów, współpracy. Model ten mówi, że każdy zespół, także zespół klasowy, może się charakteryzować takimi trzema stanami.
Pierwszy z tych stanów to jest stan, kiedy zespół jest skoncentrowany przede wszystkim na problemach. Chodzi tylko o przetrwanie. I w tym stanie takie zachowania, które widzimy, na przykład nauczyciel je widzi, to jest walka i krytyka. To jest sytuacja bardzo konfliktowa, burzliwa. Tutaj myślę, że sobie bardzo łatwo podstawimy też pewne zespoły, pewne klasy pod taką charakterystykę. Drugi stan to jest stan unikania. Z klasami w stadium unikania paradoksalnie pracuje się całkiem przyzwoicie. Są to klasy dosyć bierne, nie chcą, nie pracują nad wzajemnymi relacjami, nie ma zbyt dużej współpracy, tylko tyle, co nauczyciel kazał. W najlepszym wypadku sobie doradzą, czyli powiedzą, co było zadane. Natomiast charakterystyka tych klas jest też taka, że prawie tam nie ma relacji, że osoby trzymają się na dystans. Zachowania, które tam możemy obserwować, to jest takie wzajemne, lekko podejrzliwe obserwowanie się i sporo plotek. Ponieważ klasy te niekoniecznie sprawiają problemy wychowawcze, no to nauczyciele czasami uznają, że to już jest, prawda, ideał, dobrze się z klasą pracuje i tyle, tak? I nie podejmują wysiłku dalej. Natomiast chciałam zaprosić do tego, żeby jednak podejmować wysiłek wychowawczy w tą stronę, by klasy mogły wchodzić w stan współpracy, czyli koncentracji na celu lub celach wspólnych. Takie zachowania, które charakteryzują zespoły współpracujące, to jest dawanie sobie szczerej, bezpośredniej informacji zwrotnej, a także taki stan, który nazywamy synergią, inaczej stanem flow. To jest ta sytuacja, kiedy jest bardzo dużo współpracy, ale takiej też, że klasa cieszy się z tego, że może robić trudne rzeczy, że cieszy klasę pokonywanie coraz większych, coraz większych wyzwań. Mamy też obserwujemy takie zjawisko, które możemy nazwać rozumiemy się bez słów. To bym chciała zarysować jako taki cel pracy z klasą, bo sam brak konfliktów to jeszcze nie jest nic specjalnie takiego wartościowego. W dużym skrócie, jak nauczyciel może pomagać klasie przejść w stronę współpracy, to przede wszystkim modelując prawidłowe zachowania. Tu mogę podać taki przykład, że jeżeli mamy jakąś nieudaną lekcję z klasą, jest jakieś rozkojarzenie, lekcja się tak nie klei, no to możemy pójść w strategię plotki, czyli zrobić swoje, nie skomentować tego, a jedynie donieść wychowawcy. Ale możemy też pójść w stronę informacji zwrotnej, czyli zrobienia pewnej pauzy w czasie lekcji i zwrócenia się bezpośrednio do uczniów, których przecież dotyczy sprawa, z takim komunikatem: słuchajcie, ja widzę, ta lekcja się nie klei. Jesteście rozkojarzeni, czy co się stało? No i prawdopodobnie ktoś nam odpowie. I to jest już sytuacja, w której nauczyciel buduje współpracę z klasą, ale też uczy ich, jak budować współpracę między sobą.
Więc modelowanie prawidłowych zachowań, tych przynależących do współpracy, to jest na pewno jedna ze wskazówek dla nauczyciela, a drugą, bardzo ogólną, może być wskazanie na to, że presja czasu, presja strachu raczej cofa grupę z tej drogi ku współpracy, natomiast uznanie, docenienie to jest to, co pomaga w grupie budować właśnie atmosferę sprzyjającą współpracy. W kontekście naszego tematu myślę, że szczególnie ważne byłoby docenianie, chwalenie wszelkich, nawet nieudolnych prób szczerego, konstruktywnego rozwiązywania konfliktów, a unikanie chwalenia właśnie bierności, tego, że konfliktów nie ma. Mam nadzieję, że te przedstawione pomysły będą pomocne w Waszej praktyce zawodowej. Życzę dużo satysfakcji z pracy. Dziękuję dzisiaj za uwagę, a zachęcam też do zapoznania się z ofertą Instytutu Educare.